Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Przygotowałam dla Was dzisiaj film porównawczy, na który Was bardzo serdecznie zapraszam. Kochani, jeżeli trafiliście tutaj przypadkowo i zastanawiacie się, czy zasubskrybować mój kanał, to to jest naprawdę bardzo dobra decyzja, do której Was naprawdę zachęcam, więc subskrybujcie, klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Moi kochani, projekt 360 na początek. Kolejny element. I żebyście mnie tutaj nie zamordowali, to przeszłam na drugą stronę i przymocowałam dzisiejszy element tutaj w tym miejscu. Oczywiście to może się jego pozycja tutaj może się zmienić, dlatego że pozycja, ułożenie, ponieważ wiecie, jak to jest w powietrzu przymocowywać, no bardzo ciężko. Także zaczynamy tak jakby tę stronę, to jeszcze nie zostało przeze mnie przyszyte, ale trzyma się nieźle. Natomiast już będziemy tutaj też powoli tworzyć sobie drugą stronę tej kurtki. Perełki moje kochane, zacznę dzisiaj od stylizacji, którą mam na sobie. Zazwyczaj w filmach porównawczych tego nie robię, dlatego, ponieważ od razu przechodzę jakby do rzeczy, do tych, które mam pokazane. Natomiast dzisiaj muszę Wam powiedzieć coś na temat tego kombinezonu. Otóż trafił w moje ręce kombinezon w kropki, który był tak długi, że jeszcze takiego długiego kombinezonu nie widziałam. Więc standardowo obcięłam sobie nogawki, ale miałam ogromny problem, żeby je podszyć. Wymieniałam igłę 10 razy, dopasowywałam, czytałam w instrukcji, jaką igłę dobrać do danego materiału. Niby znam już to na pamięć, natomiast no jeszcze gdzieś tam na internecie tego szukałam, takiej informacji. Nie udało się, a właściwie jedna nogawka została przyszyta, powiedzmy, podszyta, ale nie wygląda to zbyt dobrze, więc stwierdziłam, że zostawię to tak, jak jest. Nie sejpie się ten materiał, nie strzępi, więc kto mi będzie na mnie patrzył i się przyglądał, czy ja mam podszyte nogawki, nieważne. No i słuchajcie, pomyślałam sobie, że dzisiaj tak się mogę wybrać do second handu, dlatego że no, bardzo mi się podoba ta stylizacja. Do tego dodałam sobie buty w krowę, czyli zebra, kwiaty i pantera do mnie nic już nie dociera, powiedzmy, czyli szaleństwo totalne. Krowę mam również tutaj na ręku, czyli w sensie gumkę taką we wzór takiej krowy, tylko biało-czarnej, tak mi się ta gumka kojarzy. Ostatnimi czasy bardzo lubię właśnie sobie zakładać na ręce takie frotki, takie gumki duże, bo bardzo mi się to podoba, czuję się, one mi zastępują tak, wiecie, bransoletkę i fajnie to wygląda, to jest takie coś innego. W każdej chwili zresztą mogę mieć potrzebę związania włosów, więc jak znalazł taka gumka może się świetnie tutaj sprawdzić. Więc dzisiejszy kombinezon jest też taki bardzo, powiedzmy, ekstrawagancki pod jednym względem. Konkretnie ma spore rozcięcia pod pachami, no i dzisiaj już byłam zmuszona dobrać odpowiednią bieliznę. No myślę, że czarny biustonosz też mógłby tutaj dobrze wyglądać, chyba, ale stwierdziłam, że założę taki w kolorze ciała, żeby tak, wiecie, to się za mocno nie rzucało w oczy. Zastanawiam się też, czy sobie tych Dziur trochę nie jest szyć, ale jest to tak wygodny efekt, takie fajne uczucie takiego przewiewu, swobody, wolności, więc stwierdziłam, nie, dobra, ja jestem szalona, zostaję tak jak jest. Także w niepodszytym kombinezonie jadę dzisiaj do dwóch second handów. A teraz zapraszam Was na dzisiejszy film. Przygotowałam 10 rzeczy, ponieważ udało mi się znaleźć naprawdę takie fajne perełki, fajne ubrania i chciałabym Wam to dzisiaj właśnie przedstawić. O Boże, mieszam, mieszam, dobra, masło maślane, groch z kapustą. Dobra, wystąpi dzisiaj też taka bransoletka, która jest u mnie nowością. Kupiłam ją sobie wczoraj za 6 zł. Nie pamiętam w którym, Boże, w którym second handzie. Wczoraj byłam w trzech. No w jednym z tych trzech. Ale to już, dobra, mniejsza o większość. Także taka kolorowa bransoletka z perełek. Ona wystąpi w dzisiejszej którejś ze stylizacji. Kochani, jako pierwsza rzecz to będzie tak, Brunello Cucinelli. Jeszcze takiego projektanta tutaj nie miałam, więc jedwabna koszula na początek, cena 6263 zł. Dzisiaj będą ceny bardzo wysokie, takie na grubo, na bogato, ale dobra, spokojnie, damy radę, więc kolor tej koszuli jest nie za fajny. Mam nawet taką jedwabną koszulę, dosłownie taki odpowiednik, natomiast stwierdziłam, że nie, no trzeba tę walkę jakby wygrać, powiedzmy walkę, oczywiście taką zabawę, i wybiorę coś innego, ale też postawiłam na jedwabną koszulę, żeby nie było, że tutaj wyskoczyłam z poliestrem i wiecie, no jednak jedwab jest tkaniną szlachetną z tej najwyższej półki, więc dobra, stwierdziłam, musi być u mnie też jedwabna koszula. Ja wybrałam kobaltową, bo kobalt jest przepiękny, no i zdecydowanie jak dla mnie bije tamten kolor na głowę, chociaż no może być tak, że komuś nie podoba się akurat niebieska koszula, woli tamtą bardziej taką stonowaną, jak najbardziej to uszanuję, ale ja zdecydowanie wolę ten kolor i ta koszula bardzo mi się podoba i powiem Wam szczerze, muszę to Wam przyznać, że często piszecie właśnie na temat jedwabiu, że on jest taki delikatny, że fajnie się na ciele zachowuje i to jest święta prawda. Dlatego, że w tej koszuli czuję się naprawdę bardzo komfortowo, ona jest taka delikatna i naprawdę tak, tak, tak swobodnie. Mam kilka koszul jedwabnych, ale ta jest taka najbardziej miła dla mojego ciała. Jest po prostu rewelacyjna. Zachowuje się jak taki balsam, jakby ktoś mnie tak piórem po tym ciele dotykał. Fajne uczucie. Z tyłu moja koszula tak się prezentuje. Pokazywałam Wam kiedyś już z nią inną stylizację. Często mówię, że pokazując ubrania, że na przykład mam do nich co do tych rzeczy dużo planów, że różne takie stylizacje, więc pomyślałam sobie, nie będę powielała już stylizacji, którą Wam pokazywałam, jeśli chodzi o tę koszulę, bo akurat w jej przypadku mówiłam, że coś jeszcze będę z nią kombinowała, wymyślała, ponieważ uwielbiam kobalt łączyć z kolorem żółtym, z butelkową zielenią, z czerwienią.
i z fuksją. To jest taki mój po prostu zestaw, który uwielbiam, zestaw taki kolorystyczny, więc stwierdziłam dzisiaj, że postawię na taką czerwień, trochę z różem, taką spódnicę, którą kocham. Ta spódnica jest rewelacyjna, ubrania też można kochać, tak powiedzmy, wiecie o co chodzi, to jest tak w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Więc tutaj dzisiaj taka trochę inna propozycja i bardzo mi się spodobała ta stylizacja, wiecie, stwierdziłam, że teraz jak będą jeszcze takie cieplejsze dni, bo ma być wybuch takiego ciepła w tym tygodniu, no to właśnie może być przeze mnie ta stylizacja ubrana, ponieważ no dzisiaj jest tak 16-17 stopni. Nie wiem, czy w tym kombinezonie nie zmarznę, bo ogólnie rzecz biorąc to ja wszędzie podjeżdżam samochodem, więc teoretycznie tylko wchodzę do sklepu, a w sklepach jest ciepło, więc no dobra, nie zmarznę, na spacer się nie wybieram. Natomiast też ta stylizacja z koszulą może być jak najbardziej, na przykład jutro mogę się tak wybrać, bo też tak 17 stopni, natomiast pojutrze już ma być 24, więc już będzie coś na krótko, także jeszcze zdążę coś tam z tych swoich nowości założyć. Za swoją koszulę zapłaciłam 24 zł i teraz tak, mogę się mylić, słuchajcie, bo ja kupując te rzeczy, ja po prostu tego nie pamiętam, ale na pewno nie przepłaciłam. O, nie zapłaciłam za nią 6263 zł, także myślę, że nawet jakbym zapłaciła za nią 50 zł, 100 zł, to jedwabna koszula za tyle to jest po prostu tego warta. Zwłaszcza, że ona naprawdę była w stanie idealnym. Kolejna rzecz, Versace Jeans Cartier, koszula, 1209 zł. Wiecie, jak często przeglądam, czy Zalando na przykład, bo lubię Zalando, czy na przykład tę stronę Farfetch konkretnie, czy tam tą MyTearsa i te takie różne, to natknęłam się właśnie na tych trzech stronach na tę koszulę i w ogóle dzisiaj wyświetlą Wam się dwa zdjęcia właśnie tej koszuli, dlatego że w ogóle nie mogłam znaleźć czegoś z przodu, tak jakby, żeby też była widoczna cena. Więc trochę z boku, trochę też jakaś taka modelka pokazana przodem w stylizacji ze skarpetami, ze szpilkami, czyli też takie szaleństwo. Ta koszula od razu mi się skojarzyła z moją koszulą, którą kiedyś Wam już pokazywałam, no ale muszę pokazać ją po raz kolejny, ponieważ ona w tym filmie porównawczym dzisiaj po prostu odnajdzie się rewelacyjnie. I moja koszula to jest coś takiego. Wcześniej jak ją pokazywałam, mówiłam, że też kojarzy mi się z marką Dolce & Gabbana, więc tutaj i z marka Versace, i Dolce & Gabbana, trochę tego, trochę tamtego, wiecie, do filmu porównawczego i jak znalazł. Ta koszula jest naprawdę bardzo, bardzo ładna, jest taka inna, wyjątkowa, bardzo mi się podoba. Z tyłu tak się prezentuje, no i na pierwszy rzut oka bardzo mi się z marką Versace skojarzyła. Oczywiście moja przepiękna koszula, skromna jakże, można tak powiedzieć, kosztowała jedyne 12 zł, więc przepaść, a jakieś tam podobieństwo też tutaj jest.
Kochani, jeszcze co zauważyłam. Wybierając rzeczy ze strony Farfetch, na przykład bardzo często, w takich w 80-90% przypadków nie ma podanych na przykład, nie ma podanego składu tych rzeczy, więc naprawdę rozwijam listę, zawsze staram się opis rozwinąć, czytać, czy coś jest podane. No naprawdę nie ma, po prostu. Masz kasę, to kupuj. O, na takiej zasadzie, chyba to tak tam działa. I teraz tak, trzecia rzecz, Phillip Lim, kurtka we wzory, 8523 zł. Słuchajcie, też bardzo mi się skojarzyła jedna rzecz, którą ostatnio, wczoraj właściwie Wam pokazywałam, więc dzisiaj powtórzę tę stylizację, nie obraźcie się na mnie, ale stwierdziłam, że no ta moja kurtka bardzo, bardzo przypomina na pierwszy rzut oka właśnie tę bluzę, którą Wam tutaj dzisiaj pokazuję, prezentuję od projektanta. Jak wcześniej już, zanim kupiłam w ogóle tę kurtkę, którą Wam za chwilę pokażę, kurtkę, bluzę, to natknęłam się właśnie na tą we wzory. I gdzieś ostatnio, jak no, trafiła w moje ręce ta, którą zaraz Wam pokażę, Boże, masło maślane, to szukałam z powrotem tamtej, bo wiedziałam, że przyda mi się do filmu porównawczego, czyli mam taką pamięć, jeśli chodzi o ubrania, bardzo, bardzo taką wzrokową pamięć do ubrań i odgrzebywałam, szukałam po prostu konkretnie tamtej, bo stwierdziłam, że to jest naprawdę na pierwszy rzut oka bardzo do siebie podobne. Więc moja propozycja to jest coś takiego. Pokazywałam Wam to wczoraj, była ta szalona stylizacja ze skarpetami. Ogólnie jak się przypatrzymy całej tej chaotycznej, powiedzmy, stylizacji, powiedzmy, to tutaj naprawdę są przeróżne podobieństwa. Tu nie jest nic z przypadku. To nie jest tak, że ja na siebie założyłam kilka rzeczy, ubrałam się na cebulę i to jest przypadkowe. Nie, tam jest wszystko naprawdę przeze mnie tak jakby przemyślane, na szybko, ale przemyślane. O, bo zawsze te stylizacje tworzę w biegu, że tak powiem, bo wiecie, muszę mieć też czas, żeby coś zjeść, bo czasem no, w brzuchu mi burczy i te dźwięki też takie, te dziwne, to mój brzuszek się odzywa, bo jestem ogólnie strasznym głodomorem. Mnie jest lepiej ubrać niż nakarmić, zawsze to taniej wychodzi. Jeszcze coś Wam chciałam powiedzieć, Albert kazał mi wspomnieć o siniaku tutaj, bo śmiał się ze mnie, mówi, Boże, skąd ty masz takiego siniaka i to w takich zawsze nietypowych miejscach mam te siniaki, nie wiem, słuchajcie, skąd jest ten siniak, będzie go widać dzisiaj na filmie. No i tyle. I dobra, wspominam o tym głupim siniaku. Nie wiem, skąd on powstał, ale jest. Dobra, więc wracając do tej kurtki, przepraszam, że tak mieszam. Ona wygląda w ten sposób, też takie różne wzory, no i bardzo mi się kojarzy na pierwszy rzut oka, powiedzmy, z tamtą od projektanta. Za swoją zapłaciłam 12 zł. Kolejna rzecz, Saint Laurent, koszula w kropki, 5940 zł. I teraz też to, co pokażę Wam, ja dzisiaj, tutaj, za chwilę, to też mogłam tylko dodać czarną wstążkę tutaj pod szyję i byłoby naprawdę do złudzenia coś bardzo, bardzo podobnego. Jednak nie chciałam się szukać takiej wstążki i stwierdziłam, że tutaj pokażę coś podobnego, ale już bez takiego mega kopiowania.
Więc to jest ta koszula, taka koszula vintage, która nie jest w kropki, ale gdzieś też z daleka, jak ktoś nie dowidzi, tak jak na przykład ja, to mogę sobie, wiecie, w głowie pomyśleć, że to są kropki. Jakby nie patrzeć. To jest taka krateczka, ale też mniej więcej chodzi o charakter tej koszuli, że ona jest jakby podobna do tamtej, że to jest podobny styl tej koszuli, też jakiś taki kołnierz. No i mówię, tak jakbym sobie tutaj chciała założyć jeszcze taką czarną wstążkę i to odpowiednio zawiązać, to byłoby to bardzo podobne wręcz. Ale można sobie to jakoś tam wyobrazić w ten sposób. Bardzo lubię tę koszulę, chociaż założyłam ją tylko raz, ale ją bardzo lubię i myślę, że teraz z chęcią po tym filmie ją sobie ubiorę. Tak jak mówię, czasem jak człowiek nie ma pomysłu na stylizację, to najlepszą zasadą jest bierzcie po kolei. Bierzcie po kolei, się nie zastanawiajcie i tyle. Jeżeli nie chce Wam się po kolei brać, to znaczy, że tych rzeczy macie za dużo. Po prostu ja tak ostatnimi czasy sobie wymyśliłam, stwierdziłam, u mnie się sprawdza to rewelacyjnie. Biorę po kolei, jak mi się za bardzo nie chce w telefonie grzebać i patrzeć, co tu by dzisiaj ubrać, wymyślić, czy tak dalej. Nie zastanawiam się nad tym, tylko biorę po kolei. Dobra, moja koszula z tyłu tak się prezentuje i za swoją perełkę skromną zapłaciłam 10 zł. Teraz, kochani, trzymajmy się mocno tego, na czym siedzimy. Ja się trzymam pufy, bo <laughs> będzie cena naprawdę bardzo, bardzo duża. Marka Amen, golf z cyrkoniami. 24 887 zł. Słuchajcie, weszłam w opis, rozwijałam to. Starałam się zobaczyć, czy to jakiś jedwab, nie wiem, co to może być takiego, czy te cyrkonie są jakimiś diamentami, no nie wiem, nie no może diamentami nie, bo za dużo by to by kosztowało jeszcze więcej, ale no to są zwykłe cyrkonie, to są zwykłe cyrkonie, jakieś cekiny, jest to bardzo ładnie uszyte, ja lubię takie rzeczy, jak wiecie, mam kolekcję takich biżuteryjnych ubrań i naprawdę mam też taką bluzkę z długim rękawem, ale ona tutaj dzisiaj akurat nie pasuje do tego filmu porównawczego, chociaż od biedy mogłabym ją tutaj pokazać. Jeszcze przyjdzie na nią czas. Natomiast tamta jest, nawet bym powiedziała, ładniejsza, a zapłaciłam za nią chyba 4 zł. Była sukienką, ja ją obcięłam, mam mega fajną bluzkę, taką naprawdę świetną, bardzo biżuteryjną. No tutaj cena jest tragiczna, jak dla mnie, jest trochę tragiczna. Więc pokażę Wam teraz propozycję ode mnie. Już nie chciałam szukać golfu, bo też chyba jakiś taki golf z takich cyrkonii mam, ale pokażę Wam też coś bardzo ładnego, coś, co można też w second handach znaleźć. Moja bluzka to jest coś takiego i to jest taki motyl dosłownie i w przenośni, i dosłownie i w przenośni. Motyl, który też składa się z różnych koralików, cekinów i jest to bluzka jedwabna. Jest to bluzka jedwabna, która po prostu została też ręcznie robiona. Jest tutaj w ogóle dużo takich informacji. Jest bardzo, bardzo ładna, wyszywana przepięknie, słuchajcie, bardzo mi się podoba. No jest to taka złota odsłona, która nadaje się na wystylizowanie na przykład w pochmurny dzień. Ta bluzka nadaje się do stworzenia takiej stylizacji.
jesiennej, wiecie o co chodzi, taka dopada nas taka handra jesienna, takie zmęczenie i ta bluzka tak wszystko ożywi. Ona po prostu tak wszystko rozświetli, bardzo mi się podoba. No, to jest bluzka, której jeszcze co prawda nie ubrałam, bo czekam, właśnie teraz chyba ją ubiorę. Te rzeczy, które dzisiaj pokazuję, to są takie po prostu dla mnie, taka lampka w głowie mi się zaświeciła, że na niej przyszła pora. Więc ta bluzka jak najbardziej, być może w przyszłym tygodniu się w nią wystroję, dokładnie w takiej stylizacji, jak Wam się pokazała, może tam z butami jeszcze pokombinuję. Natomiast czarne, eleganckie spodnie i tylko to założone, żeby było widać kształt też tej bluzki. I za swoją skromną bluzkę zapłaciłam 15 zł. O, dobra. Już chciałam przewracać od nowa, czytać to samo. Nie. Teraz rzecz numer 6. Fabiana Filippi. Tiulowa spódnica, 2245 zł. Nie podoba mi się kolor. To już mówię od razu, że wybrałam tiulową spódnicę nie bez powodu, ponieważ w moje ręce ostatnio trafiła piękna tiulowa, bezowata spódnica, którą przedstawiałam Wam w wersji na sportowo, wersji spacerowej. Ale dzisiaj pokażę Wam ją w trochę innej odsłonie. Natomiast wracając do tej od projektanta, nie podoba mi się ten kolor. No po prostu, nie jest taki do końca mój. Nie wiem, co jest w tej spódnicy takiego niezwykłego, bo taki tiul można sobie zamówić nawet na Allegro i taką spódnicę sobie uszyć, powiedzmy w kilka godzin. No tak jak ja zaczynam nabierać to doświadczenie, myślę, że taką spódnicę bym sobie mogła bez problemu uszyć. Natomiast, nie natomiast, teraz pokażę Wam swoją. Właściwie o niej przypomnę. Została naprawiona, to znaczy poszywana. Jeszcze słuchajcie, to na przykład tutaj jest zszyte przeze mnie, więc trzeba będzie teraz, nie to miejsce, źle pokazuję, kurka wodna, tutaj, o, jest zszyte. I ja stwierdziłam, że to trochę widać, że tu jest, że tu było coś zszywane, więc poszukam sobie takich czarnych jakichś kwiatków, powycinam, koronkowych i miejsca, w które zostały przeze mnie naprawiane, ponaszywam po prostu takie czarne jakieś elementy, żeby dać jej drugie życie. Jak wiecie, to była sukienka, jeżeli ktoś nie wie, jest tutaj po raz pierwszy, to była sukienka, taka ala baletnica dla takiej małej dziewczynki, nie o to mi chodziło, więc obcięłam ją sobie, pozbyłam się tej góry, wszystko ponaprawiałam, ona była poniszczona, ponieważ w second handzie taka sukienka, spódnica długo nie może powisieć w stanie idealnym, dlatego że każdy tam wszystko szarpie i trzeba na te rzeczy po prostu uważać. Zostało mi ją jeszcze wyprasować, no bo jest pognieciona i jak nagrywałam dla Was stylizację, to ona trochę się tam przekręciła z tyłu, ale mówię o tym od razu, bo ona jest bardzo niesforna. To jest spódnica, którą trzeba co jakiś czas sobie poprawić. No, to jest po prostu dla kogoś, jeżeli ktoś lubi modę, jeżeli ktoś lubi takie dziwne rzeczy, no to będzie lubił tę spódnicę. Jeżeli ktoś nie lubi takich niewygodnych rzeczy, tak jakby utrudniających funkcjonowanie, to po prostu się wścieknie, przeklnie i ją wywali, dosłownie. Więc no tutaj ja jednak daję jej te drugie życie, drugą szansę. Także zostało mi jeszcze wyprasować i będzie wszystko z nią ok. Za swoją spódnicę, sukienkę, która była, bo to ja ją kupiłam jako sukienkę, zapłaciłam 8 zł.
Teraz rzecz numer 7. Isabelle Moreau, spódniczka falbankowa, 946 zł. Wow, coś tańszego, jak to widać, słuchajcie, coś tańszego. Jak to widać po prostu w przypadku cen 24 tysiące, na przykład 6 tysięcy, 8 i tak dalej, jak widać nagle taki spadek, co nie? To aż się coś wydaje bardzo, bardzo tanie. No i dobrze, tutaj taka spódniczka, która, takich spódniczek jest bardzo dużo w second handach. To już mówię od razu, no ja bym w życiu nie kupiła takiej spódnicy, ponieważ wiem, że ogromne zasoby takich spódnic są w lumpeksach. Tutaj chyba ewidentnie płaci się za metkę. Natomiast, tak jak mówię, wybór w lumpeksach i to w każdym jest takich spódnic potąd. I teraz pokażę Wam coś ode mnie i to też była sukienka, bo u mnie wszystko tak naprawdę przechodzi pewną metamorfozę. To jest teraz taki mój projekt, powiedzmy, więc była to sukienka i teraz stała się spódnicą. Doszyłam sobie jeszcze gipiurę, żeby ją tak ozdobić i żeby też popodnosić te falbanki, żeby ona była taka fajna, wiecie, taka fikuśna. No i powstało mi coś takiego i słuchajcie, to był prezent. Ta sukienka była prezentem od pani, stała się spódnicą po mojej przeróbce i teraz wyceniłam ją sobie sama na takiej zasadzie mniej więcej, ile spódnice mogą kosztować w lumpeksie, więc ustaliłam sobie tutaj cenę, wymyśliłam 12 zł, więc myślę, że to nie jest jakimś tutaj błędem, a bardzo chciałam ją w tym filmie dzisiejszym porównawczym pokazać, przypomnieć Wam o niej, dlatego sama sobie postanowiłam, że ją wycenię. A i jeszcze, słuchajcie, mogłam popełnić taki błąd, ponieważ to była sukienka, czyli ja wyceniłam to jako spódnicę, przed przeróbką jeszcze jak to wyglądało, ale to też dobra, za 12 zł można znaleźć też sukienkę jak najbardziej i taniej i przeróżne, bo second handy są super. Teraz rzecz numer 8. Khaite, skórzana kurtka, 22 766 zł. Powiem Wam tak, ta kurtka jest taka z połyskiem, jest taka powiedzmy przypominająca trochę ekoskórę na pierwszy rzut oka, taką skaję tanią, tak mi się kojarzy. Nie lubię czarnych chyba kurtek połyskujących za bardzo, bardziej wolę te takie matowe, natomiast oczywiście gdyby była w kolorze żółtym lub jakimś takim innym, to jak najbardziej połysk mi się wtedy podoba. Tutaj jeśli chodzi o kołnierz, to jest taki rozciepierzony, on ma się rzucać w oczy, ja wiem, o co tutaj chodzi. Natomiast za tyle ta kurtka nie wygląda na tyle pieniędzy. Nawet jakbyśmy ją ubrały nie wiadomo z czym, ona nie wygląda na 22 tysiące litości. Więc teraz pokażę Wam moją propozycję, bardziej skromną, ale to jest kurtka też skórzana. Jest bardzo, bardzo ciężka, słuchajcie, naprawdę. I to jest coś takiego, też taka forma krótsza, też ma tutaj taki kołnierz czarny. Podoba mi się ogólnie na pierwszy rzut oka i na drugi rzut oka i na każdy kolejny. Jest to bardziej taka rockowa wersja, ona jest w takim stanie idealnym, można powiedzieć, ale ona ma efekt takiego zniszczenia. Więc to jest takie chyba zamierzone w tym projekcie, no nie wiem. Z tyłu tak się prezentuje, ona ma dużo takich kieszeni, jest właśnie taką kurtką bardziej rockową, jest niesamowicie ciężka. I ja za swoją skromną kurtkę zapłaciłam 10 zł. Także tutaj jest przepaść. A powiem Wam tak szczerze, nie żebym tutaj Chciała na siłę jakby pokazać, że ta jest taka mega piękna i w ogóle. No ta mi się bardziej podoba, słuchajcie. Bardziej mi się podoba. Także zostajesz jeszcze kurtko ze mną. Kochani, zostały mi dwie rzeczy na koniec. Kika Vargas, tak się tutaj projektantka nazywa. Sukienka w kwiaty we wzory, 2822 zł. Czemu się śmieję? Dlatego, że już patrzę na swoją perełkę, którą kupiłam wczoraj i na szybko po prostu, na szybko do pralki i przy grzejniku była suszona, żeby dzisiaj była w dzisiejszym filmie. I teraz zastanawiam się, przez to, że kupiłam tę sukienkę, którą Wam za chwilę pokażę, zastanawiam się, czy pojechać najpierw w tym kombinezonie, czy najpierw pojechać w sukience. Chyba dwa razy będę się dzisiaj wybierała do miasta, więc dobra, uda mi się chyba te dwie rzeczy założyć. Dobra, to taka wstawka ode mnie, więc teraz pokażę Wam moją perełkę. Wczoraj natknęłam się na taki lumpeks przypadkowo. Po prostu parkowałam, patrzę sobie jakoś tak w lusterko, kurczę pieczone, secondhand, jakiś nowy, nowy, stary, ale ja tam jeszcze nie byłam. Szybko zaparkowałam i poleciałam na zakupy do second handu. Kupiłam tak przepiękną sukienkę, ona mi się bardzo, bardzo podoba. Próbowałam sobie podnieść trochę przód, bo na moje prawe oko troszeczkę lepiej by to wyglądało, ale to jeszcze sobie pokombinuję. Natomiast sukienka jest rewelacyjna. Jest to rozmiar L, szkoda, że nie jest to S, dlatego że ten przód by był wtedy lepszy, ale ona ma z tyłu coś takiego, czyli takie, Boże, jak mi w tym brzuchu burczy, przepraszam. Ma taki pasek i można sobie talię fajnie wyregulować. Jest super ekstra uszyta. Naprawdę jest taka dopracowana, guziki też są piękne. I tu jest napisane, zaraz zobaczymy, Angelo Di Conti, Modello Armani. Tak jest tutaj napisane. Nie sprawdzałam jeszcze, co to jest takiego. Natomiast tak, zapłaciłam za nią 24 zł, bo była wyceniona, ale słuchajcie, zapłaciłabym mi za nią 50 zł i więcej, dlatego że bardzo mi się podoba. Jest taka w klimatach jesiennych, niby krótki rękaw, ale postaram się na przykład, jak już wyciągnę te swoje nieszczęsne rajstopy, to postaram się ją no, z tymi rajstopami zestawić i konkretnie, ups, mam nadzieję, że na głowę żaden but nie spadnie. Te botki też fajnie będą wyglądały, myślę, że mogą się tutaj sprawdzić, ale to wiecie, trzeba pokombinować jeszcze. Nie będę odkładała tego buta, bo mi zaraz na głowę spadnie. Natomiast dzisiaj, tak jak jest taka cieplejsza aura, no to postanowiłam ubrać do tej sukienki żółte szpilki, takie blade, żółte, żeby troszeczkę podbiły ten jaśniejszy kolor, który jest na tej sukience. Bardzo mi się ta sukienka podoba. Ostatnia rzecz na dzisiaj, Karl Lagerfeld, kolorowa spódnica, 2206 zł. To jest taka spódnica chyba midi, też nie mogłam znaleźć zdjęcia na modelce. Natomiast o co mi tutaj chodziło? O takie połączenie różnych kolorów. Spódnica plisowana i różne kolory. Wczoraj, co prawda, pokazywałam Wam stylizację z taką spódnicą, ale pozwoliłam sobie tę stylizację tutaj przenieść do dzisiejszego filmu, ponieważ bardzo mi się ta spódnica moja podoba i też tutaj no, fajnie będzie pokazać coś mniej więcej w podobnym klimacie, powiedzmy, czyli też taka kolorowa spódnica plisowana, którą zaraz Wam pokażę dla przypomnienia. I czemu Nie wymyślałam innej stylizacji, ponieważ ta bardzo mi się podoba. Ta jest dopracowana. Pomyślałam sobie, że nie będę wyszukiwała już nie wiadomo czego z tą spódnicą, dlatego że to jest teraz w tym momencie taki mój zestaw, który mi się bardzo podoba. I ta spódnica to jest ta właśnie spódnica, kolorowa, zwężana przeze mnie standardowo. Długość jest taka ona jest pośrednia, powiedzmy. To nie jest ani midi, ani taka mini, tylko taka pośrednia. Też lubię takie spódnice. Różne kolory można nosić albo tak przodem, albo to na przodzie. Więc jak tylko sobie chcemy. I za swoją zapłaciłam 12 zł. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie z tych wszystkich rzeczy. Teraz nastał czas na porównanie cenowe, czyli podsumowanie. Za rzeczy od projektantów zapłaciłabym 77 807 zł, a za swoje jakże skromne, tak jak zawsze to powtarzam, przepiękne rzeczy zapłaciłam 139 zł. I tutaj też granica błędu, wiecie, o co chodzi, może to być do 150, może to być nawet mniej niż te 139, ale zawsze jakoś tak do tych 150 tutaj wychodzi. Nie wiem, jak to jest. Lecę, lecę, słuchajcie, do second handu, bo czekają na mnie kolejne perełki. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie, kochani, w ten wspaniały dzwoneczek i będziecie wtedy dostawali powiadomienia o nowościach, które pojawiają się na moim kanale. Również zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.